W domu zawsze uczyli cię, by czcić Innosa. Jasny podział, Beliar był tym złym bogiem, a Innos dobrym. Logiczne więc było, że gdy tylko wyrosłeś z pieluch, starzy wysłali cię do koszar, abyś zaczął naukę jako strażnik. Ambicje miałeś większe, więc postanowiłeś zostać paladynem. Zajebista zbroja, szacunek w całej krainie i prestiżowa praca. Wprawdzie kosztowało cię to dużo wysiłku, by wspiąć się po szczeblach kariery w tej korporacji, ale dopiąłeś swego. Wchodziłeś w dupę każdemu przełożonemu, podkładałeś świnie kumplom z oddziału, ale czego nie robi się dla kariery. Twój przełożony jest całkiem w porządku, za to głowa kraju jest delikatnie mówiąc zdrowo popierdolona. Liczyłeś na spokojną, dobrze płatną robotę i laski, które same wchodziłyby ci do łóżka. A takiego wała. Król nie chce żyć pokojowo z sąsiadami. Wypowiada wojnę gatunkowi z północy. Dobrze wiesz, że tam mieszkają tylko debile, którym woda robi wodę z mózgu, gadają coś w niezrozumiałym języku, a gdy zobaczą normalnego człowieka, to szczerze go nienawidzą i chcą go zabić wielkim zardzewiałym toporem. Do tego to zacofany kraj, w którym panuje bieda. Łażą w starych szmatach, a jedynie ich dowódcy noszą jakieś zbroje. Ale chuj, będą kazać walczyć, to będziesz walczył. W końcu wpajano ci, by iść z pieśnią na ustach w chwale Innosowi. A orkowie to stworzenia Beliara, więc trzeba ich zabijać. Stacjonujesz w twierdzy otoczonej fosą. Zaopatrzenie dostarczają wam rybacy i łowcy z Silden. Nie jesteś więc na pierwszej linii frontu, jest co jeść i gdzie chodzić zaruchać. Żołd się zwiększył, więc póki co ta wojna to ci pasuje. Uczą was podstawowych zaklęć runicznych i tylko czekasz, kiedy będziesz w stanie zamieniać wodę w wino. Jest zajebiście. Król wpadł na genialny pomysł, że macie łapać przestępców, nawet tych najdrobniejszych, których potem będzie wysyłał do kolonii, by kopali dla niego rudę. Geniusz przed wypowiedzeniem wojny owłosionym śmierdzielom nie przewidział, że te zwierzęta mają niebywale grubą skórę, na której jest jeszcze grubsza warstwa brudu, bo się nigdy nie myją. Są o wiele silniejsi od ludzi i jest ich też wielokrotnie więcej niż was. Muszą się mnożyć jak króliki, ale w gruncie rzeczy zastanawiasz się też, czy nie są obojniakami, bo nigdy nie widziałeś orkowej samicy. Wracając do rudy. Broń z niej wykuta jest prawie niezniszczalna i nigdy się nie tepi, natomiast wrogom zadaje straszliwe obrażenia. Musicie więc wysyłać do górniczej doliny jełopów, żeby ją tam wydobywali, bo inaczej nie pokonacie orków. Tylko jak wasz wielmożny władca chce dopilnować, by tylu ludzi mu stamtąd nie spierdoliło. Pewnego dnia widzisz, jak woda zaczyna zalewać wam zamek. O co tutaj chodzi? Dowódca daje wam rozkaz do ucieczki. Rybak z Silden sprzedaje ci informację, że przy Trelis król wybudował tamę, no i was zalało. Co za debil z tego króla. I gdzie teraz macie iść? Posyłacie posłańca do Vengardu, niech ogarnie temat, bo jesteście teraz bezdomni. Dostajecie zamek w Gotcie. No i zajebiście. Górska twierdza nie do zdobycia, na kurwy będziesz teraz chodził do Montery, no i ze śmierdzących ryb przerzucisz się na krwiste burgery. Tak ci mija spokojnie czas. Pewnego dnia wychodzisz na mury i widzisz pod zamkiem wielką armię orków. O chuj.
Ale się nie boisz, wiesz, że brudasy nie mają szans. Atakują was, a wy im w odwecie chcecie posłać salwę kul ognistych. Ej, co jest? Wasze runy nie działają. Kurwa, trzeba przerzucić się na kusze i łuki, ale wiesz, że takim gównem to orka będziesz ubijał pół dnia. Na szczęście macie wysokie i grube mury. Bawicie się z nimi tak pewien czas, posyłając salwę z kusz i łuków prosto w te zielone zady, czym jeszcze bardziej wkurwiacie orków. Co za zajebista zabawa. Macie niezły ubaw, widząc jak próbują wyciągać sobie te strzały i bełty z tyłków. Ale widzisz poruszenie. Małpy z pomalowanymi twarzami zaczynają tańczyć przy ognisku i coś wykrzykują. Nagle z dupy pojawia się wielki demon. Na coś takiego to ty się nie pisałeś. Demon wparowuje do zamku, przechodząc bez problemu przez każdą bramę. Próbujecie go pokonać, jednak każdego, który się do niego zbliża, zamienia w zombie lub szkieleta. Zostajesz nieumarłym, teraz to Beliar jest twoim bogiem. Ale nie jest też źle. Demon zbuntował się i pogonił wszystkich orków, więc nie śmierdzi ci nic pod nosem, jeść też już nie musisz, no i ruchać ci się też już nie chce. Nic już nie musisz robić, bo demon rozwala wszystkich, którzy choć zbliżą się do zamku. Raz wpadł tutaj jakiś czarny z kilkoma przydupasami, to tak po mordzie od demona dostał, że uciekał, aż się za nim kurzyło. Robota jest teraz może mniej prestiżowa niż praca dla króla, ale na pewno bezpieczniejsza. Pewnego dnia słyszysz wrzaski orków stacjonujących pod twierdzą. Nagle do zamku wpada jakiś knypek z kitką i walczy z twoimi braćmi. Ruszasz do walki. Gość macha mieczem i pokonuje wszystkich na swojej drodze. Widzisz, jak walczy z demonem. No nie ma chuja, że go pokona. A jednak zostajecie sami i ostatnie co widzisz to żądzę mordu w jego oczach. Tnie szybko, powoli umierasz. Teraz już ostatecznie. Pod koniec słyszysz tylko, jak gość kurwi pod nosem na jakiegoś czarnego maga, że znowu musi robić za frajera na posyłki. I że on to pierdoli, bo już w życiu się świata naratował.
Subskrybując kanał, oceniając i komentując ten film, doceniasz moją pracę i wspierasz rozwój mojego kanału.